O matko, odłóż dzień narodzenia na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi Syn najmilejszy wśród innych gwiazd, ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym
W małej stajence, nocą, gdy spał świat cały, Najświętszej Maryi Pannie narodził się Jezus mały. W Betlejem w małej stajence, na miękkim leżąc sianeczku, wyciągał do wszystkich ręce Jezus w małym żłóbeczku. Kolęda Gdy się Chrystus rodzi w wykonaniu klasy drugiej C.
Się lśni jak gwiazda. Na dworze przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak piękna i silna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru już od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku. Zapraszamy klasę trzecią D z kolendą Bóg się rodzi.
Było już z tego miejsca tyle ciepłych życzeń, tyle ciepłych słów, że chciałabym Wam wszystkim, całej społeczności naszego gimnazjum, Waszym rodzinom złożyć również wiele dobrego, wiele miłych chwil spędzonych w rodzinnym gronie z okazji zbliżających się świąt oraz pomyślności i dużo błogosławieństwa Bożego od tej nowonarodzonej dzieciny w nowym 2014 Roku życzyć. Tą drogą chciałabym również przekazać serdeczne życzenia od tych, którzy byli tutaj zaproszeni, ale niestety ze względów powiedzmy służbowych nie mogli dotrzeć. To jest od księdza proboszcza również ciepłe życzenia od wójta gminy Lubasz, który również z nami dzisiaj nie może być, oraz od naszych emerytek, które też nie mogły, ta część, która nie mogła do nas przybyć, pani Ani Magdziarz, Marii Bytyń i pani Jadzi Sierakowskiej. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego i właściwie do zobaczenia w nowym roku 2014. Dziękuję.